Dobry kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogu na moim kanale, a będzie to fajny vlog, ponieważ przyszły do mnie właśnie nowości, a mianowicie stylizacje jesienne z BORN2BE. Powiem Wam, że asortyment na jesień jest superancki, totalnie się nie mogłam zdecydować, ale padły pewne wybory. Myślę, że takie dosyć klasyczne zresztą, jak zawsze u mnie klasyczne. No i co? Ja jeszcze tej paczki nie otwierałam, więc nie mam pojęcia, w jakiej kondycji są te rzeczy, jak w ogóle one wyglądają tak na żywo, także będę to otwierać z Wami. Wzięłam sobie już nóż, chociaż widzę, że bez sensu, ponieważ jest tutaj taki otóż to ala suwak. No i co? I działamy. Jeśli oczywiście taki film Wam się spodoba, to zostawiamy łapki w górę i oczywiście subskrypcję, żeby być ze mną na bieżąco. Otwieramy pudło wspaniałości. Boże, uwielbiam ten moment, kiedy jest taki dzień kuriera i szczególnie dzień kuriera z ciuchami. Nie mieszczą się już u mnie w szafie, ale nic na to nie poradzę. Także co? W pierwszej kolejności widzę, że natrafiła się ramoneska. Jest to zamszowa ramoneska w kolorze beżowym. Jest ona klasyczna w sumie, jak każda ramoneska, krótka. Właśnie jest zamszowa i kolorek bardzo mi przypadł do gustu, bo ja właśnie jesienią uwielbiam beż, brąz, no i standardowo czarny i szary i biały, ale jeśli chodzi o jesień, to właśnie takie kolory. Na koniec oczywiście wszystko Wam pokażę, będziemy mierzyć ubranka, także zapraszam do oglądania. Pierwszą rzecz już mamy za sobą, także wyciągamy kolejną i kolejna rzecz to kardigan. Boże, jeśli chodzi o jesień, to powiem Wam, że uwielbiam swetry. Ja po prostu jestem uzależniona od swetrów. Zamówiłabym każdy kolor, każdy krój, z golfem czy bez. Po prostu każdy. A mimo wszystko kardigany są mega fajne, ponieważ można je założyć nie tylko do spodni, ale do sukienek, czy też właśnie spódnicy, chociażby. Dajcie mi znać, w jakich kolorach właśnie Wy lubicie siebie jesienią. Jeszcze był bodajże na stronie kolor beżowy, ale stwierdziłam, że wzięłam beżową ramoneskę, więc szary sweterek będzie idealny. Szary kardigan, przepraszam. I jest taki fajny, bo on jest taki grubiutki, więc na pewno będzie superancki.
Kolejna rzecz to, a i już Wam pokazuję. To taki otóż to golfik. On jest biały teoretycznie, chociaż tak troszeczkę wchodzi w taki beż, ja bym powiedziała, ale też mega fajny. Zresztą ja z Born mam już mnóstwo rzeczy i jak dla mnie są fajne, zresztą czasem mi się nie trafi z rozmiarem, tutaj się zgodzę, ale jeśli chodzi o takie oversize'owe sweterki, czy tak jak właśnie ten golf, to bez różnicy, czy jest za duży. Dla mnie jeszcze lepiej, naprawdę dla mnie jeszcze lepiej. A ten jest taki oversize'owy, piękny kolor, też taki klasyczny, do wszystkiego pasujący i jest taki mięciutki, także już wiem, że to będzie mój hit tej jesieni. Na pewno będę z niego zadowolona. Także wyczekujcie na moim Instagramie zdjęć. Co sobie jeszcze zamówiłam? Zamówiłam sobie jeszcze spodnie. Spodnie, które zarówno pasują do kardiganu, do ramoneski, czy też właśnie do mojego golfiku. Ja oczywiście dodam jeszcze, że w opisie tego filmu będą ceny i będą linki do poszczególnych rzeczy z Born2be. Także co? Już Wam pokazuję. To są takie jeansiki, a w zasadzie to bardziej taki jeggings. Szare. Jak dla mnie spoko, są mega klasyczne. No i co? I na wisienką na torcie będą buty. Boże, ja jestem totalnym fanem też butów, dodam jeszcze. A jeszcze ostatnio przerzuciłam się na kowbojki. Bardzo mi się podobają kowbojki. Mojemu chłopakowi nie bardzo, ale ważne, że ja siebie w nich akceptuję. Wyjmuję pierwsze buciki. Czy będą to kowbojki? Nie. Będą to buty, które również uwielbiam. Mam je z roku na rok, znaczy w sensie nie te same, ale bardzo je lubię. Dajcie znać, co sądzicie. Powiedzcie, która też taki lubi. Ale są one wiązane i mają do tego wszystkiego takie perły, tak to nazwę. Nie no, są świetne. Nie no, naprawdę są świetne. Zaraz oczywiście będę je przymierzać. I co? I lecimy jeszcze do ostatniej już rzeczy.
A są to buty kamelowe. Bardzo mi się podobają. Nie no, jak zobaczyłam je na stronie, to ja wiedziałam po prostu, że muszę je mieć i co teraz widzę? Są one delikatnie ocieplane, mają takiego misia w środku. No i właśnie idealne właśnie kardigan, sukienka, no do sukienek na pewno będą wyglądać rewelacyjnie, tak mi się przynajmniej wydaje. Mówię, dajcie mi znać, co sądzicie w komentarzu i ja czekam na Wasze komentarze. Dajcie mi też znać, czy któraś z Was również planuje złożyć zamówienie na Born2be. Super. Pierwszy look już mam na sobie, jest w nim oczywiście biały golf, czarne spodnie, ale czarne spodnie wcześniej zakupiłam na Born2be i takie otóż to buty. Powiem Wam szczerze, że mi się mega podobają i co najlepsze, mają takie delikatne ocieplenie, też takiego misia. I jeszcze chciałabym Wam coś dodać, bo właśnie przed chwilą w trakcie w zasadzie już przymiarki, nawet nie tyle co przymiarki, zauważyłam, że przysłali mi spodnie w rozmiarze 36, czyli taka standardowa S, a ja niestety noszę 38, czyli M. Także spodnie niestety nie będą dla mnie, a bardzo szkoda, ponieważ mega mi się podobają. Też ładnie by wyglądały do tej stylizacji, no ale cóż zrobię. Trzeba będzie je po prostu wymienić. Mam na sobie już look numer 2. Tak jak mówiłam, ten kardigan jest świetny, naprawdę świetny. Podoba mi się i co? Założyłam sobie czarny t-shirt, czarne spodnie, czarne buty, tak więc idealnie wygląda do tej stylizacji. Co lepsze, w sumie do szarego koloru pasuje każdy kolor, więc spokojnie mogę założyć biały jakiś, o. Także mogę sobie wybierać. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym kardiganie, czy Wam również się podoba. Look numer 3. W zasadzie nic nie musiałam zmieniać, a dodałam tylko ramoneska. Jak widzicie, wyglądam zupełnie inaczej. Ramoneska też jest fajna. Ja jak taki troszeczkę pulpecik, a szczególnie ostatnio, to nawet mnie nie pogrubia. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kolor mi się bardzo podoba, jest jesienny i co? Teraz stworzę stylizację z karmelowymi butami. Stwierdziłam, że te otóż to kamelowe buciki będą idealnie pasować do tego kardiganu, także nawet nie ma co kombinować. Ale można do tego założyć również sukienkę, czy też spódniczkę w karmelowym, brązowym, białym czy czarnym kolorze. Myślę, że jak najbardziej tak. A buty bardzo ładnie się prezentują. Moim zdaniem są takie delikatne.
Jeśli taki odcinek Wam się oczywiście podobał, to zostawiamy łapkę w górę i subskrypcję, żeby być ze mną na bieżąco. I tak jak mówiłam wcześniej, czekam na Wasze komentarze dotyczące stylizacji, dotyczące rzeczy, które nabyłam w sklepie Born2be i co? I widzimy się już niedługo. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i co? Do zobaczenia!